Jeśli ktokolwiek myślał, że sprawę Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika mamy już dawno za sobą, to był w błędzie. Sprawa ich mandatów poselskich będzie miała swoją kontynuację. Prokurator generalny Adam Bodnar w tym tygodniu skierował do przewodniczącej Parlamentu Europejskiego Roberty Metsoli wnioski o uchylenie immunitetu Kamińskiemu i Wąsikowi. Obaj panowie są w końcu europosłami z ramienia PiS. Prokuratura Krajowa w oficjalnym komunikacie poinformowała, że sprawa dotyczy pojawienia się w Sejmie Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika w momencie, kiedy uprawomocnił się wyrok zakazujący im sprawowania funkcji publicznych. Było to w dzień, kiedy były minister spraw wewnętrznych pojawił się na sali sejmowej i wykonał gest Kozakiewicza. W komunikacie napisano: zgromadzony w sprawie materiał dowodowy dostarczył podstawy do ustalenia, że Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik, pomimo orzeczonego wobec nich prawomocnego zakazu pełnienia funkcji publicznych, nie zastosowali się do tego zakazu i wykonywali mandaty posłów poprzez wzięcie udziału w dniu dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w obradach Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, w tym w przeprowadzonych przez Sejm głosowaniach numer od sto czterdzieści jeden do sto czterdzieści siedem oraz uczestniczenie w dniu dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w posiedzeniu Sejmowej Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych, napisano w komunikacie prokuratury. Zanim jeszcze Parlament Europejski zdążył odnieść się do sprawy europosłów, skomentowali oni wnioski prokuratury w mediach społecznościowych. Maciej Wąsik napisał: niektórzy kradli, brali łapówki. Inni za publiczne pieniądze budowali farmy trolli i fabryki hejtu. Jeszcze inni ustawiali wielkie przetargi. Adam Bodnar kieruje wniosek o uchylenie immunitetu wobec tych, którzy ścigali korupcję i którzy głosowali w Sejmie, bo mieli taki obowiązek. Będzie okazja opowiedzieć o wszystkim w Parlamencie Europejskim. Z kolei Mariusz Kamiński odniósł się do sprawy w następujący sposób. Kilka dni temu wypowiadałem się w Parlamencie Europejskim na spotkaniu z komisarzem Reyndersem w sprawie łamania praw człowieka i zasad praworządności w Polsce przez ekipę Tuska i Bodnara. Europejski Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu rozpatruje moją skargę na stosowanie tortur wobec mnie jako więźnia politycznego. Dziś odpowiedź Bodnara. Chce mi uchylić immunitet za głosowanie w Sejmie, do czego jako poseł byłem zobowiązany. Przecież procedura wygaszenia mojego mandatu nie została skutecznie zrealizowana. To śledztwo i działania Bodnara to kolejny dowód na skrajne upolitycznienie prokuratury. Nigdy nie zamkniecie mi ust, napisał. W swoim wpisie Mariusz Kamiński odniósł się do swojego komentarza na temat poprawy praworządności w Polsce, zaprezentowanej w raporcie Komisji Europejskiej.
Szanowny panie komisarzu, wbrew temu, co pan sugeruje, nie jest dobrym pomysłem, żebyśmy spotykali się dyskutować nad tak ważnym i tyle stronicowym dokumentem w dniu jego ogłoszenia, bo to oddaje jakby no, nie wcale szacunek dla komisji, ale wręcz przeciwnie, można to interpretować. Siłą rzeczy moje uwagi będą ograniczały się do spraw mi najbliższych, czyli spraw związanych z moim krajem, z Polską. Panie komisarzu, zapytam wprost, bo mam mało czasu. Czy pan jest głuchy i ślepy? Czy pana ludzie, którzy przygotowywali te sprawozdanie, nie wiedzą i nie widzą, co się dzieje w moim kraju, w naszym kraju, w Polsce? Ja rozumiem, że ma pan określone poglądy polityczne, że Komisja Europejska ma pewne poglądy polityczne, że rząd konserwatywny, który reprezentowałem, był przedmiotem z powodów politycznych nieustannych ataków, ale od pół roku rządzi inny rząd. Rząd, który tak naprawdę wprowadza w naszym kraju ponurą, autorytarną dyktaturę. I to się dzieje przy waszym milczeniu, znaczącym milczeniu. Nie widzicie, co się dzieje w tej chwili w Polsce? Nie słyszeliście, że wraca problem w dwudziestym pierwszym wieku, w państwie członkowskim Unii Europejskiej wraca problem więźniów politycznych, wraca problem tortur. Pierwsza sprawa związana z torturowaniem więźniów już trafiła i będzie rozpoznawana przez Europejski Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu. Czy nie widzicie ciągłego łamania konstytucji, ciągłego łamania obowiązujących w Polsce ustaw? Ten rząd nie zmienia ustaw. On je łamie. Piszecie w raporcie o znaczących postępach w budowaniu niezależności prokuratury w Polsce? Nie, to jest kpina, to jest nonsens, jest odwrotnie, dokładnie odwrotnie. Skrajnie upolityczniona prokuratura podejmuje polityczne działania w celu zwalczania opozycji politycznej. Panie e, komisarzu, wasze milczenie w tych sprawach, wasze milczenie w tych sprawach powoduje, że bierzecie na siebie odpowiedzialność polityczną i moralną za wszelkie zło, które dzieje się w tej chwili w naszym kraju, w moim kraju, w Polsce.
Mister Kamiński, your time is up. Uh, Commissioner. Mister Kamiński, please. Your time is up. Commissioner.
Komisarz Reynders jednak wypomniał mu wtedy, że polskie władze PiS ignorowały działania jego zespołu do tego stopnia, że w sprawie musiał zabrać głos Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który nałożył na nasz kraj kary pieniężne wynoszące niemal dwa i pół miliarda złotych.
Je voudrais d'abord.
Może konkretnie najpierw chcę powiedzieć, że był bardzo długi dialog z władzami polskimi, także z poprzednim rządem. Nie było wielu sukcesów, bo musieliśmy trafić do T S U E. I były też wyroki potępiające na przykład system dyscyplinarny dotyczący sędziów. Był też wyrok skazujący milion na dzień kary finansowe. Ta kara się kumulowała aż do pięćset milionów euro, ale pomimo tego w ogóle nie było respektowania obowiązujących orzeczeń T S U E po stronie Polski. To jest ta atmosfera z relacji z poprzednim rządem, ale ja się starałem e, także z ministrami, z państwem e, rozmawiać na temat reform. Udało nam się wypracować tekst projektu ustawy, który trafił do polskiego Sejmu, który został przyjęty, ale potem prezydent zawetował, czy też nie zawetował, ale odesłał do Trybunału Konstytucyjnego. Mieliśmy związane ręce, nie mogliśmy pójść dalej. Dzisiaj sytuacja się zmieniła. Pan nam mówi, że nie widzimy i nie słyszymy, co się dzieje. Otóż widzimy i słyszymy. Nowy rząd chce respektować prymat prawa europejskiego, a tego domagamy się od wszystkich państw członkowskich od samego is- początku istnienia U E. Chcemy, żeby respektować wiążące wyroki T S U E. Tutaj jest zobowiązanie Polski i tak samo domagaliśmy się planu działania w sprawie reform sądownictwa. Taki plan istnieje. Jest także to pytanie, które cały czas się powtarzało, ta prośba z naszej strony, bo tylko wy mieliście jeszcze połączoną funkcję Ministerstwa Sprawiedliwości, Ministra Sprawiedliwości i prokuratora, prokuratora Generalnego, który może wszczynać postępowania przeciwko sędziom. Teraz mamy stosowny plan działania, który będziemy monitorować. Ponadto cieszę się także z tego, że Polska dołącza do E P P O. To jest bardzo, bardzo ważne, to dołączenie Polski do prokuratury bo, e, europejskiej, gdyż prokuratura europejska będzie mogła chronić fundusze europejskie również przy współpracy Polski. My staramy się, wracam jeszcze do tego raportu, staraliśmy się jak najszybciej Państwa informować. Tego samego dnia jesteśmy tutaj na zaproszenie Państwa Komisji. Mogę wrócić we wrześniu. Jestem gotowy, ale myślę, że to chyba poprawne zachowanie z naszej strony, że chcieliśmy Państwa poinformować, jak tylko to sprawozdanie zostało przyjęte.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, zapraszamy do komentowania i subskrybowania.